Masz wypryski na skórze i wyglądają jak trądzik, ale żadne kosmetyki nie pomagają? A może to nie jest klasyczny trądzik, tylko trądzik drożdżakowaty? Trądzik drożdżakowaty jest wywołany przez drożdżak Malassezia. Ten sam, który odpowiada za łupież i łojotokowe zapalenie skóry. Uwielbia wilgotne i tłuste miejsca i dlatego często pojawia się na skórze głowy, twarzy, klatce piersiowej i plecach. A jak go rozpoznać? Wypryski są drobne, równe i swędzące. Często wyskakują nagle po kosmetykach z olejami i ciężkimi kremami. Najczęstszy błąd jest to stosowanie agresywnych żeli i silnych kwasów. One tylko osłabiają barierę skóry i pogarszają sytuację. A jak pielęgnować? Stosuj delikatne produkty bez S L S-ów i alkoholu. Stosuj delikatne i lekkie nawilżanie, które nie spowoduje zapchania porów. Oraz wspieraj mikrobiom skóry. I zamiast walczyć z trądzikiem, to pomóż swojej skórze odzyskać równowagę. Ponieważ zdrowa skóra to ta, która jest w harmonii, a nie w ciągłej walce. I zadbaj o przyczyny, a nie objawy. Zapisz i obserwuj mnie po więcej.